Wyobraź sobie, że twoje życie przypomina drapacz chmur, który ktoś zaczął budować od 10. piętra. Z zewnątrz wygląda imponująco. Osiągnięcia, zdjęcia, cele, plany. Ale wystarczy lekkie zatrzęsienie, by cała konstrukcja zaczęła drżeć. I wtedy mówisz, że nie wiesz, dlaczego wszystko się sypie. A prawda jest prostsza, brutalniejsza i bardziej niewygodna. Budujesz wysoko, ale nie głęboko. Masz ambicje, ale nie fundamenty. Chcesz sensu, ale nie struktury, na której sens może się oprzeć. Tu zaczyna się katastrofa budowlana zwana dorosłym życiem. W pewnym momencie pojawiają się rysy, niewidoczne na pierwszy rzut oka. Zmęczenie, chaos, uciekanie w rozrywki, przemęczenie udawane jako produktywność. To nie są problemy, to sygnały alarmowe konstrukcji. Frankl powiedziałby ci coś, czego nikt w twoim otoczeniu nie ma odwagi powiedzieć. Nie zgubiłeś sensu, nigdy go nie zbudowałeś. I teraz powiem ci coś jeszcze bardziej niewygodnego. Ludzie nie upadają dlatego, że życie jest ciężkie. Upadają dlatego, że próbują żyć na piętrach, których ich fundamenty nie udźwigną. To jest moment, w którym większość widzów chce wyłączyć film, bo to boli, ale jeśli nadal tu jesteś, to znaczy, że twoja konstrukcja już pęka. I szukasz sposobu, by naprawić ją, zanim się zawali. Frankl nie uważał, że sens się znajduje. Uważał, że sens się konstruuje, jak projekt, jak plan, który zmienia pustą działkę w coś, co ma kształt i cel. Logoterapia nie jest duchową ozdobą, jest inżynierią. Nie powie ci, co budować. Powiedziała jedynie: zacznij od fundamentów. Bez nich wszystko, co postawisz, i tak się przewróci. Co więc stanie się fundamentem twojego życia? Tu wchodzi pierwszy szok. Fundament to nie motywacja, nie marzenia, nie wizja idealnej przyszłości. Fundamentem jest wybór, który coś kosztuje. Wartość, za którą jesteś gotów zapłacić wysiłkiem. Relacja, którą utrzymujesz nawet wtedy, gdy nie jest wygodna. Praca, którą robisz nie dlatego, że się chce, ale dlatego, że jest twoim zadaniem. To jest stal, to jest beton, to jest prawdziwa architektura sensu. Drugi element konstrukcji – porządek, który wprowadzasz tam, gdzie panuje chaos. Nie wielkie porządki życiowe, nie noworoczne postanowienia. Chodzi o ten jeden mikroakt, który wzmacnia konstrukcję. Podejmujesz decyzję, której unikałeś. Odkładasz telefon tam, gdzie nie kusisz siebie. Kończysz rozmowę zalegającą w głowie od miesięcy. To są cegły, które naprawdę zmieniają kształt budynku. I trzeci element – relacje jako rusztowanie. Nie chodzi o ilość ludzi wokół. Chodzi o tych dwóch czy trzech, którzy trzymają twoją konstrukcję, gdy ty przestajesz trzymać siebie. Słuchaj uważnie. Budowla bez rusztowania nie powstaje. Życie bez drugiego człowieka też nie. I teraz najważniejsza część. Część, która może cię wstrząsnąć bardziej niż cała reszta.
Nie żyjesz w chaosie dlatego, że świat jest chaotyczny. Żyjesz w chaosie dlatego, że nie zdecydowałeś, co ma być twoim fundamentem. Z góry, z perspektywy czasu, zobaczysz coś, czego teraz nie widzisz. Twoje życie nigdy nie było przypadkiem. Było placem budowy, który czekał na architekta. I tu pojawia się jedyne pytanie, które naprawdę ma znaczenie. Jaki pierwszy element swojej konstrukcji postawisz dziś? Zostań, jeśli chcesz nauczyć się budować nie tylko piętra, ale fundamenty, które je udźwigną.